A my mamy dzisiaj do omówienia spotkanie twoje z Maffashion.
Takie czasy. Mhm. Tak, e, ja w ogóle tak sobie to podsumowałam, że słuchajcie, dzisiaj będzie, e, e, będą takie tematy pieniądze i seks. Czyli to, co nas
To, co
Uła,
wszystkich najbardziej kręci.
zawsze chcieliśmy od ciebie usłyszeć.
strzała poszła.
Czyli w przypadku Maffashion jedno i drugie w zasadzie.
E, no właśnie. Tak, ale w przypadku Maffashion bardziej pieniądze, w przypadku Mateusza Domińskiego, o którym za chwilę, e, bardziej seks.
Zaczynamy od pieniędzy.
O, pienie- o pieniądze. Em, właśnie, tutaj e, sytuacja jest taka, nie wiem czy wiecie, że Maffashion została uznana przez taki e, naprawdę poczytny portal e, i wpływowy w w w kropka com, e, modowy, e, jak za najbardziej wpływową influencerkę, blogerkę, która zarobiła najwięcej pieniędzy na świecie dla swoich reklamodawców.
I dobrze. Super.
Nie dla siebie, a dla swoich reklamodawców.
E, dla swoich reklamodawców e, to tam chyba sześćdziesiąt pięć milionów. No i porozmawiałam sobie z Maffashion e, na temat tych pieniędzy i jaki był odbiór tutaj w Polsce, bo to nigdy nie jest łatwo.
Jaki procent jej został?
Bycie ładnym na Instagramie to ciężka praca.
No właśnie, z tych pieniędzy.
I mówię to bez sarkazmu.
Nie, słuchajcie, sześćdziesiąt pięć milionów dolarów, ona wyprzedziła takie nazwiska jak Anna Dello Russo i tak dalej. To, e, i to jest naprawdę globalny ranking.
Czyli nasz
Zobaczmy.
Zobaczcie.
polski towar eksportowy, Maffashion.
Pamiętajmy, że w zestawieniu jest też Anna Dello Russo. Wie?
Ale niżej od ciebie.
No tak, ale myślę, że w wielu innych dziedzinach jest znacznie wyżej, tysiąc razy wyżej.
Przypomnij mi, ile tam, e, ile oni wyliczyli ci tych milionów, które zarobiłaś dla e, l- marek, z którymi pracujesz?
E, z sześćdziesiąt cztery miliony.
Dolarów?
No. Nie, nie, nie pamiętam tak dokładnie, wiesz?
No właśnie.
E, Wszyscy inni zapamiętują lepiej tę liczbę i bardziej mi to liczą. Ja aż tak się na tym nie skupiłam. Wiem, że po prostu dużo.
No właśnie, ja jestem ciekawa, jak w Polsce osoba z e, taką właśnie historią funkcjonuje. Spotkałaś się już z zawiścią, czy to są mity, że Polacy są zawistni? Nie są mity.
Proszę cię, pracujesz w tej branży. Zresztą wiesz co, nie trzeba pracować w naszej branży, aby się spotkać z zawiścią. No po prostu jedni ludzie e, mają problem z jakąś osobą. E, no i po prostu tacy są ludzie, no.
Ale e, jak e, dowiedziałaś się, że jesteś na szczycie tego rankingu, to e, byłaś zaskoczona?
No raczej.
Czy to był w ogóle szok?
Wiesz co, myślę, że zrobiłam identyczną minę, jak wszyscy ci, którzy to zobaczyli i przeczytali ten news w bardzo szanowanym, że tak powiem, piśmie online.
Słyszałam, jak się śmiałaś, że gdyby to po prostu chociaż dziesięć procent trafiało do ciebie, to by było w ogóle szał.
Znaczy się, wiesz co, no w pierwszej kolejności po prostu ludzie nawet nie doczytali i do mnie dzwonią: Julia, wow, ile ty kasy masz? W ogóle wszyscy mnie pytają, czym ona, tak, czy mam pożyczyć, czym ona się zajmuje, że ona tyle zarabia.
Czy masz pożyczyć?
E, no ale sorry, no nie mam posiadłości w każdym miejscu na świecie, e, to nie są moje pieniądze.
To nie są jej pieniądze. I w ogóle, żeby było śmieszniej, to nawet e, Maffashion e, okazuje się, że nawet jeszcze sobie mieszkania nie kupiła.
Jastrzębiu.